Przyjechałam tutaj nie do końca wiedząc, gdzie jadę. Wiedziałam tyle, że to jest obóz chrześcijański. Nie wiedziałam, co tu się robi. W sumie nie znałam Boga. Nie chodziłam do kościoła ani nic. I przyjechałam tutaj i od razu chciałam wracać. Byłam bardzo zamkniętą osobą. Bałam się ludzi. Nie rozmawiałam z ludźmi w ogóle. I przez to miałam problemy z nawiązywaniem kontaktu z nimi. I pierwszego dnia podeszłam do liderki i powiedziałam, że ja wracam, ja się rozryczałam jej. I powiedziała, że muszę poznać 15 osób i poczekać 3 dni. I jakby narzekałam cały czas tam, ale stwierdziłam, że... To znaczy nie, że stwierdziłam, ale byłam wytrwała w tym i rzeczywiście poznałam te 15 osób i poczekałam 3 dni. Jednak po tych 3 dniach cały czas chciałam wrócić. Przyjechali po mnie dziadkowie, ale przyleciały wszystkie dziewczyny, się tam wszyscy rozpłakaliśmy i postanowiłam, że zostanę. I na jednym uwielbieniu była piosenka Od nowa. Coś się zadziało w moim sercu, coś dotknęło mnie bardzo, to było jakieś ponadnaturalne uczucie. I ja powiedziałam, że ja chcę więcej tego pokoju, tej takiej miłości, która tam była. I z rana, przez to, że budziłam się wcześnie, siadałam sobie na ławeczce i wzięłam pismo. Zaczęłam czytać i byłam tak szczęśliwa, tam znalazłam kilka odpowiedzi na swoje pytania. Jednak cały czas miałam takie, że mi się to nie podoba, ja chcę wrócić, ale jednak chęć takiego poznania, że co to jest za uczucie, o co w tym chodzi, była niesamowita i zostałam do końca obozu. I na wieczorze świadectw założyłam się tam ze znajomym, że jak on wyjdzie, to czy ja też wyjdę. I on wyszedł. Ja już nie miałam odwrotu, <laughs> też musiałam wyjść. Powiedziałam świadectwo, nie pamiętam, co ja wtedy mówiłam, ale pamiętam, że to było z serca. To słowa wychodziły z mojego serca. To było naprawdę piękne. I na końcu padło pytanie, kto oddaje życie Jezusowi. Stwierdziłam, że ja chcę, żeby Jezus był moim Panem, żeby On był moim królem i żeby chcę Mu oddać życie po prostu. Znaczy na początku wróciłam do domu, też poszłam do mnie do kościoła, wszyscy byli w szoku, przemieniona osoba, nikt mnie nie poznawał, byłam otwarta do ludzi, rozmawiałam, śmiałam się, nie uciekałam. Potem pojechałam też z orkiestrą tam do Pragi na festiwal, też wszyscy byli, że o co chodzi, że jestem jakaś inna. Wróciłam do szkoły, nauczyciele to samo, co się stało z Zosią. Nikt mnie nie poznawał. I ja w szkole też zaczęłam poniekąd głosić, mówić, że co się stało, dlaczego ja jestem przemieniona, dlaczego ja rozmawiam. Wszyscy widzą tą zmianę.
I no. Kiedyś jak byłam na koncercie orkiestry, bardzo mi się spodobał flet. Zobaczyłam i ja powiedziałam, ja też chcę grać na nim. To mama zwlekała z rok czasu, żeby kupić, ale jakąś używany flet kupili mi i zaczęłam grać. Zaczęło się na początku prywatnie, chodziłam przez rok, potem dołączyłam do orkiestry i poczułam tą taką miłość, że mogę wyrazić swoje emocje poprzez dźwięki, poprzez muzykę. Dlatego stwierdziłam, że chcę robić to w życiu. Poszłam na początku do szkoły muzycznej, potem poszłam do liceum muzycznego, w którym dalej jestem i cały czas wiążę z tym przyszłość. To jest odskocznia. W wielu miejscach grałam, czy to w Poznaniu, gdzieś na jakichś szkołach, czy gdzieś w kościołach jakichś, w Warszawie też się zdarzyło grać w uwielbieniu. Tak światowo, no to w Pradze, Grecji mieliśmy z orkiestrą. Mój instrument pomógł mi wtedy, kiedy u mnie było ciężko w domu. To była odskocznia, to było radzenie sobie po prostu, wylanie swoich emocji. Ja potrafiłam siedzieć w szkole i po prostu siedzieć i ćwiczyć, żeby wylać swoje emocje, dźwięki. Gram w uwielbieniu, to ja się uniżam, ja tylko służę. Ja chcę, żeby ludzie zobaczyli Boga, żeby przyprowadzić ich do tronu Ojca. Mam też coś takiego, jak na przykład występuję w koncertach takich normalnych, że wchodzę, znaczy jeszcze przed zawsze modlitwę odmawiam i, znaczy odmawiam, to jest złe określenie, ja po prostu rozmawiam sobie z tatą i wchodzę na scenę i ja mówię, tato, chcę, żeby zobaczyli ludzie ciebie w tej muzyce, pomimo tego, że gram muzykę klasyczną, to chcę, żeby w tej muzyce zobaczyli Boga, żeby Bóg ich dotknął.